Na dwóch przykładach pokażę Wam dzisiaj, jak zamienić liczbę z w sumie dowolnego systemu liczbowego, na przykładzie szesnastkowego i piątkowego, na system dziesiętny. A więc dobrze, przypiszmy jeszcze raz przykład, przecinek B w systemie szesnastkowym. Mamy tu C i B. Pytanie, co to jest tak naprawdę? A więc C i B w systemie szesnastkowym oznaczają liczby, których nie jesteśmy w stanie zapisać w systemie dziesiątkowym jako cyfry. Jest to A, B, C, D, E, F. I oznaczają one kolejne liczby. Kolejne liczby po dziesiątce jest to 10, 11, 12, 13, 14 oraz 15. I robimy tak samo jak w systemie dwójkowym. Pod pierwszą liczbę na lewo, po przecinku, podpisujemy to jako 16 do zerowej. Ta pierwsza pozycja na lewo po przecinku będzie odpowiadała jako 16 do zerowej. Liczba ta, która jest tutaj, do potęgi zerowej, to jest pierwsza liczba po przecinku. Kolejna liczba po przecinku to będzie 16 do pierwszej i 16 do drugiej to będzie następna. Ta liczba do potęgi zerowej, pierwszej, drugiej. Jeśli byśmy szli dalej w lewo, byśmy mieli trzecią, czwartą, piątą potęgę, ale mamy tylko te trzy, więc zapisujemy 0, 1, 2. Potem idziemy w prawo, mamy B. B to, no tu będzie 16 do minus pierwszej. Wiemy, że tutaj C to jest 12. Zapisujemy tylko 12. 16 do zerowej to jest 1, więc 1 razy 12 12. 16 do pierwszej to jest 16. Mamy tu piątkę, więc zapisujemy tę liczbę jako 5 razy 16. Ta jedynka jest przy 16 do kwadratu, więc zapiszemy to jako 1 razy 16 kwadrat. B, czyli 11, jest przy 16 do minus pierwszej. Zapiszemy to, tutaj jeszcze narysuję strzałkę, zapiszemy to jako 16 do minus pierwszej razy b, czyli 11. To jest to samo co 1 szesnasta razy 11, czyli 11 szesnastych. Aby otrzymać liczbę w systemie dziesiętnym, wystarczy, że zsumujemy to, co nam wyszło. Wyszło nam, że to jest 16 kwadrat, dodać 5 razy 16, dodać 12, dodać 11 szesnastych. Poczekajcie sekundę, skoczę po kalkulator, bo nie chcę mi się tego liczyć, tak szczerze. Są to trudne działania, ale skoro mam kalkulator, to po co mi to? Więc zostajemy tak, 16 razy 16 jest to 256. 256 dodać 5 razy 16. 5 razy 16, 80. Dodać 12, dodać 11 szesnastych. Dostajemy, już Wam mówię ile, O kurczę. 348 i 11 szesnastych. Sprawdzamy wynik po raz drugi, żeby mieć pewność, że wyszło nam dobrze. Dobrze wyszło. Ok, więc teraz na systemie piątkowym 1, 3, 1, 4,3. W systemie piątkowym chcemy zamienić na system dziesiątkowy, więc bierzemy pierwszą, zapisujemy pierwszą cyfrę po przecinku w lewą stronę, zapisujemy tylko 5 do zerowej, mamy potem drugą cyfrę, jest to 5 do pierwszej, kolejna 5 do drugiej, 5 do trzeciej, 3 to jest 5 do minus pierwszej tutaj, bo to jest pierwsza liczba po przecinku w prawą stronę, kolejna by była 5 do minus drugiej. No i zapisujemy tak samo, jak robiliśmy to w szesnastkowym. Pierwsze to będzie 4 razy 5 do zerowej, więc to będzie po prostu 4. Może zapiszmy to inaczej. Idźmy od lewej strony. Mamy 1 razy 5 do trzeciej, czyli mamy po prostu 5 do trzeciej. Kolejna to jest 3 razy 5 kwadrat, czyli dodać 3 razy 5 kwadrat, dodać 1 razy 5 do pierwszej, czyli mamy 5 do pierwszej, czyli 5. Dodać mamy 4 razy 5 do zerowej, 5 do zerowej jest to 1, więc mamy 4 razy 4 razy 1, czyli 4. Dodajemy dalej 3 razy 5 do minus pierwszej to jest 3 piąte, jako iż 5 do minus pierwszej jest to 1, 1 piąta. 1 piąta razy 3 to 3 piąte. Sumujemy, 5 do trzeciej to jest 125, dodać 3 razy 25 to będzie 75. Potem będziemy mieli plus 5, plus 4, plus 3 piąte. Otrzymujemy finalnie wynik 125, dodać 75, dodać 5. Więc otrzymujemy wynik 209 i 3 piąte. W ten sposób działa tak naprawdę w zamienianiu jakiegokolwiek systemu liczbowego na dziesiętny. Po prostu w skrócie bierzemy na przykład, tu mamy 16. Jeśli mamy tą liczbę, zapisujemy ją pod spodem, pod liczbą pierwszą od przecinka, jest ona tą liczbą. Na przykład, jeśli mielibyśmy tutaj x i za x weźmy dowolną liczbę, którą chcemy zamienić na system dziesiętny, zapisalibyśmy, że tu jest x do zerowej, kolejna liczba będzie x do pierwszej, x kwadrat, x do trzeciej, x do czwartej, to będzie szło dalej, tak? A w tą stronę będziemy zapisywać liczby od x do minus pierwszej, w tą stronę od przecinka, czyli w prawo od przecinka będą szły liczby na minusie, w lewo od przecinka będą szły liczby od zera, dodatnie. Mamy do minus pierwszej, potem byłoby x do minus drugiej, potem mnożymy tą liczbę, którą mamy na górze, czyli w tym przypadku mamy c razy x do zerowej, potem mamy 5 razy x do pierwszej, 1 razy x do drugiej i tak dalej. Możemy to wykorzystywać w każdym systemie liczbowym. Mielibyśmy siódemkę na przykład zamiast szesnastki. Oczywiście te liczby już by nie pasowały, bo w systemie siódemkowym liczby dążyły tylko do szóstki.
No mielibyśmy na przykład tutaj postawilibyśmy siódemkę, mielibyśmy 5, zamiast C byśmy mieli 5 razy 7 do zerowej, to po prostu 5. No, ale tak się właśnie, tak można zamieniać liczby z jakiegokolwiek systemu na system dziesiętny. Jeśli coś byłoby niejasne, zapraszam do komentarzy. I to byłoby na tyle. Dzięki.